No cóż, ostatni dzień turnieju, ostatnie mecze. Wczoraj mieliśmy spotkanie, między innymi taki oficjalny obiad z delegatem, z obserwatorami, z przedstawicielami ekip. No muszę z satysfakcją powiedzieć, że wszyscy wyrazili duże uznanie w stosunku do organizacji turnieju. Generalnie nikt nie zgłaszał żadnych zastrzeżeń, wyrazili zadowolenie, że grają na dobrych boiskach, bo zarówno w Inowrocławiu, w Toruniu, przyzwoite stadiony, o stadionie Zawiszy już nie wspominam, wiadomo, jak on wygląda. Także ze strony organizacyjnej jesteśmy, myślę, że możemy być zadowoleni z kolejnego turnieju. I tak jak pan powiedział, nie nasz pierwszy i mamy nadzieję, że nie ostatni turniej. Będziemy się starali co roku, żeby kolejne turnieje pozyskiwać dla Kujawsko-Pomorskiego Związku Piłki Nożnej, a tym samym dla miast w naszym regionie. Oczywiście jesteśmy troszeczkę zawiedzeni porażką polskiej drużyny w pierwszym meczu z Macedonią i niestety dzisiejszy mecz jest meczem praktycznie o wszystko, ponieważ tak wydaje się, że tylko zwycięstwo daje nam jeszcze szansę na awans do drugiej rundy tych właśnie rozgrywek.